Dzień dobry. Już za kilka minut w naszym salonie po dwumiesięcznym oczekiwaniu na naszych kochanych klientów będzie pierwszy klient. Ale niestety panują nowe zasady. Niestety albo stety, dlatego że chronimy nasze życie. Na wejściu każdy klient musi zdezynfekować dłonie. Jak to zrobić, jeżeli jest problem? Tutaj mamy instrukcję. I założyć jednorazowe rękawiczki. Każdy klient musi mieć ze sobą swoją maseczkę ochronną. Jeśli tak nie jest, mamy zabezpieczenie, te maseczki są również dostępne. Później ankieta wstępnej kwalifikacji. Chodzi o to, aby każdy klient był zdrowy. Jeśli ktoś czuje się niepewnie, mamy również możliwość zmierzenia temperatury. Jeśli okaże się, że klient jest zdrowy, zapraszamy na usługi. Nie ma poczekalni. Niestety nie jest to możliwe już w tej chwili. Każdy klient przychodzi sam, bez osób towarzyszących i rozpoczyna usługę. Zanim rozpocznie się usługa, musi być ona wcześniej umówiona. W tej chwili nie ma możliwości, aby klient przyszedł z zewnątrz. Umawiamy albo online, albo telefonicznie na określoną godzinę. Każdy z klientów musi być punktualny. Fryzjerzy pracują w rękawiczkach, w przyłbicach i jeżeli tego wymaga potrzeba, również z maseczką ochronną. Tak jak wspomniałam, nie ma poczekalni, natomiast stworzyliśmy takie miejsce dla klientów, gdyby coś, nie daj Boże, się wydarzyło, zapraszamy na kosmetykę. Tutaj podobnie, po wcześniejszym umówieniu telefonicznie lub online zapraszamy na usługę. Stanowisko do henny. Na każdym stanowisku rękawiczki. Kosmetyczka pracuje również w przyłbicy ochronnej. Mamy rozdzielone stanowiska, żaden klient nie styka się, poza tym jest jeden warunek. Jeden pracownik, jeden klient. U nas jest bezpiecznie. Wszystko, co trzeba, mamy zapewnione. Przyjmujemy klientów zdrowych, punktualnie, zabezpieczonych w środki ochrony osobistej i wykonujemy profesjonalnie nasze usługi. W momencie, kiedy ogłoszono stan epidemii, w zasadzie z dnia na dzień zamknęliśmy gabinety dla bezpieczeństwa. Później okazało się, że rząd zamknął nas odgórnie. Dwa miesiące czekaliśmy z utęsknieniem na klientów. I wreszcie, w momencie, kiedy ogłoszono, że możemy otwierać już od dzisiaj, w pół godziny zapełnił się grafik Dwa tygodnie do przodu. Drodzy klienci, przykro nam, ale niestety mamy terminy dopiero na czerwiec. Z jednej strony nas to bardzo cieszy, ponieważ wiemy, że Wy również tęskniliście za nami. Mamy nadzieję, że tak pozostanie. Robimy wszystko, aby zapewnić Wam komfort i robimy wszystko, abyście znowu pięknie wyglądali na co dzień.